Zobaczcie, to jest ten mój niedzielny mszalik też, tak? I zobaczcie, tutaj jest 1938, 1929, 1938, Nihil obstat, imprimatur, copyright. 1940, to Bishop Brooklyn. I zobaczcie, stała podle krzyża Jezusowego Maria, Matka Jego. O Najświętsza Mario Panno, Matko Boża, Matko nasza, Ty, któraś pierwsza najdoskonale uczestniczyła w pierwszej mszy świętej, ofiarowanej Bogu <clears throat> krwawo na górze Kalwarii. Ty, któraś przez to stała się wzorem i dla nas wszystkich, jak mamy udział brać we mszy świętej. Pani nasza orędowniczko, nasza pośredniczko nasza, wspomóż nas wszystkich, abyśmy mogli godnie wraz z Tobą stać pod krzyżem Syna Twojego Pana Jezusa, uczestnicząc we mszy świętej, słuchając jej w każdą niedzielę i święto z niedzielnym naszym mszalikiem w ręku. Także jak najbardziej jest to katolickie. I słuchajcie, i tu jest tak msza, tutaj już nie będę, tak się zaczyna msza. Tu jest jeszcze przeczytaj przed mszą świętą, ale dialogowa, czyli wspólna msza. Zobacz, stronica 8. Słuchajcie, teraz to, co teraz przeżywamy w Kościele katolickim, co jest na całym świecie, to ja wam powiem, że Panu Bogu nie może się taki Kościół podobać. Absolutnie dla mnie nie może się taki... No nie jak może się podobać? No słuchajcie, no jak? Streszczenie katechizmu. Że kapłan celebrujący nie odmawia mszy świętej sam, lecz wierny lud na głos odpowiada na modlitwy kapłana. A, no to to jest, że wspólne. No to nie, to do... No tutaj zobaczcie, obrazki. Dobrze, to jest to odniesienie. To sobie już pokazywałam. I teraz tak kapłan stoi przy ołtarzu. Tyłem do wiernych, czyli przodem do Pana Boga. Tak było zawsze we mszy świętej wszechczasów, która jest nakazana, nie jest zabroniona. Ten mszał mszy świętej wszechczasów tradycyjnej, no, zwanej potocznie trydenckiej, nie jest prywatny, nie może być zakazany i nie był zakazany nawet na Soborze Watykańskim II. Też to gdzieś słyszałam tę opinię, ktoś wypowiadał się. Także musi powrócić i wszystko jest na odwrót. Skoro zostali wygnani kapłani i krzywdzeni są, pozbawiani środków do życia, tylko dlatego, że się wiążą z mszą wszechczasów i są wygnani poza kościół, poza parafię i wiernie tak samo szukają miejsc, kaplic, tworzą kaplice miejsca, by kontynuować, tak, by być przy tej mszy, przy świętego Piusa V ze Soboru Trydenckiego, nakazanej po wszystkie czasy, a każdy, który by chciał zmienić i sprawował inny kult, niech będzie wyklęty. Więc Więc wszystko teraz powinno być na odwrót, że to katolicy tradycji z mszy wszechczasów powinni wygnać modernistów, którzy okupują Kościół katolicki, zabraniając sprawować tejże wspaniałej mszy perły Kościoła katolickiego. No to słuchajcie, to Panu Bogu się nie może to wszystko podobać. Wy teraz biskupi, arcybiskupy, kardynały, hierarcho katolicka i w Polsce, ale i w całym świecie macie winę przed Panem Bogiem, grzeszycie, że podtrzymujecie ten modernizm. Grzeszycie bardzo, niestety, będę się upierała, grzeszycie. Jesteście w grzechu. I tworząc ten podział katolicki i na ten sposób rozwalając Kościół i wiarę. Rozumiecie? Bo teraz miotają się młodzi ludzie i nie wiedzą, co mają robić. Słuchają opinii tych i tych i tych i co? I gdzie oni mają trafić? Ale to wy jesteście winni, hierarcho. Naprawdę wy, modernistyczna. Was obwini Bóg. Będziecie mieli winę, zaciągacie winę. Bo tak nigdy nie było. Do Soboru Watykańskiego II tak nigdy nie było. Kościół był jednolity, jeden. Nie było tych podziałów. Owszem, tam gdzieś się ataki diabelskie, diabelskich ludzi modernistyczne były, ale jednak msza trwała. I nie było, że tak wygnani byli, czy jak. Musieli nie wiem, jakie grzechy popełnić, żeby byli wygnani z kościoła albo ekskomunikowani. A teraz jest niesprawiedliwość. Tylko dlatego, że jesteś przy prawdzie, przy wierze, przy tradycji, to cię ekskomunikują. No to jest chore. No to jest taki kościół nie może się Panu Bogu podobać. I słuchajcie, to jest we mszy świętej, tak? Czym się chcę podzielić? Una cum, czyli w łączności. Zobaczcie, to jest, jak to było? Tutaj, jak to jest w tej książeczce, kanon, pierwsze wspomnienie, przeczytajcie sobie. Że za Kościół święty, abyś go raczył pokojem obdarzyć, strzec, zjednoczyć i rządzić na całym świecie razem z sługą Twoim papieżem. Składamy najpierw za Kościół Twój święty katolicki. No, za Kościół święty. A jak taki Kościół podzielony, to jak on może być święty? Diabelsko podzielony. No pomyślcie logicznie. Zmieniać to. Macie władzę, macie zmienić. I biskupem naszym ze wszystkimi prawowiernymi katolickiej apostolskiej wiary czcicielami. No i dobrze, słuchajcie, zakończ.